Czy wiedzieliście, że zgodnie z kroniką Wincentego Kadłubka Polacy mieli zetrzeć się z wojskami Aleksandra Wielkiego? Zgodnie z legendą po śmierci królowej Wandy nastało bezkrólewie i państwo stało się łatwym celem dla najeźdźców. Jednym z nich był Aleksander Wielki, który postanowił zaatakować ziemię Lechitów od strony Moraw. Po zajęciu Małopolski i Śląska plemiona musiały się zjednoczyć i stawić czoło macedońskiej armii. Doszło do wielkiej bitwy pod górą, której zwycięstwo Polacy zawdzięczają pewnemu złotnikowi. Wpadł on na pomysł, by zwabić Macedończyków w zasadzkę. Kazał ustawić drewniane figury rycerzy, imitujące prawdziwe wojsko, w dogodnym dla broniących się miejscu. Tak oto Aleksander Wielki wpadł w pułapkę i przegrał bitwę, będąc zmuszonym do wycofania się z naszego kraju. Złotnik natomiast stał się nowym władcą Polski i otrzymał imię Lestek, które oznacza kogoś przebiegłego.